Trenerze, za nami dwa spotkania w ramach rozgrywek Interligi. Dzisiaj na boiskach w Ostravie. Rozegraliśmy spotkanie z Banikiem Ostrava, więc z gospodarzami, a także z drużyną Ruchu Lwów. Jak trener ocenia dzisiejsze występy?
Na pewno jest to bardzo pożyteczne doświadczenie dla chłopaków, móc rywalizować z drużynami z Czech, z Ukrainy. To jest na pewno inny styl gry niż w Polsce, możemy tego doświadczyć, więc dla nich to mega ważne. Mogli też zderzyć się z innym trochę mentalnością zawodników. No gdzieś w Czechach inaczej to wygląda troszkę niż u nas. Chłopcy są bardziej tacy żądni zwycięstwa. Nam tego brakuje, musimy nad tym pracować. Drużyna z Ukrainy też mega waleczna, mega pokazała charakter. Oba mecze uważam, że dużo mamy takich pozytywnych aspektów do wyciągnięcia, ale też wiemy, nad czym mamy pracować w następnych miesiącach, tygodniach, więc spokojnie wracamy do Sosnowca i pracujemy dalej według swojej koncepcji, według swojego planu. A to fajne doświadczenie. Ja jestem zadowolony z chłopaków, więc pozytywnie widzimy i patrzymy w przyszłość.
Dla trenera to nowa grupa, nowy rocznik. Jak wyglądało to trenera wejście do tej grupy chłopaków i jak trener ocenia ich potencjał?
Znaczy na chwilę obecną to poznajemy się nawzajem dalej, bo przed, za nami jest obóz już letni, za nami jest e, kilka meczów ligowych, sparingów, więc poznajemy się nawzajem, poznajemy możliwości chłopaków, poznajemy ich potencjał. E, na pewno grupa dwa dwanaście, z którą byliśmy ostatnio dwa lata, już na tyle, że my się poznali, że e, wiedzieliśmy, na co nas stać, co możemy zmienić, co możemy wdrożyć nowego, co, jakie pomysły e, możemy sobie pozwolić. Tutaj jeszcze nie bardzo w tej grupie możemy na takie rzeczy sobie pozwolić, ale drobnymi powolutku kroczkami e, gdzieś e, idziemy do przodu i cały czas e, pracujemy nad, e, przede wszystkim nad rozwojem ich e, indywidualnych umiejętności, bo to jest dla nas dla, najważniejsze, a takie aspekty drużynowe, zespołowe przyjdą z czasem i myślę, że to e, wszystkim, że tak powiem, wyjdzie e, na dobre, ale na razie powolutku idziemy do przodu.
Ma trener dwuletnie doświadczenie, jeżeli chodzi o te rozgrywki Interligi, ponieważ był tutaj już trener z rocznikiem dwa tysiące dwunastym. Czy to był taki plus tutaj przed przyjazdem z tą nową grupą? Przydało się to zdobyte doświadczenie?
Znaczy na pewno to się przydaje. No każdy rozegrany mecz, tak jak zawodnicy się rozwijają, tak trenerzy się rozwijają, poznajemy e, nowe drużyny, tak jak Banik i Ruch Lwów e, już bodajże czterokrotnie, Czy nawet więcej, ośmiokrotnie chyba graliśmy z nimi, z rocznikiem dwa dwanaście i zarówno w dziewiątkach, jak i w jedenastkach, więc na pewno wiedzieliśmy, co nas tutaj czeka. Chłopcom też zostało to na odprawie przekazane. Wiedzieli właśnie, że to są drużyny mega waleczne, mega zaangażowane, biegające, więc na pewno nie było tutaj łatwo. Wszystko się sprawdziło. Myślę, że chłopcy mają też fajny materiał do analizy takiej własnej, żeby zobaczyć, w którym miejscu jesteśmy, w którym miejscu oni są na tle no, kolegów z innych krajów. No. I tyle, pracujemy dalej.
Trenerze, za nami dwie solidne lekcje futbolu w wykonaniu Ruchu Lwów, a także Banika Ostrawa. Pierwsze śliwki robaczywki, tak to nazwę, ponieważ dzisiaj dla trenera i dla trenera drużyny to był mecz wyjątkowy, bo nie graliście w piłce dziewięcioosobowej, a jedenastoosobowej. Jakie są trenera odczucia po tej rywalizacji?
Na pewno były to wartościowe dwa spotkania, które rozegraliśmy, tak jak tutaj wcześniej wspomniałeś, w piłce jedenastoosobowej. E, uważam to za bardzo ważne i ciężkie przejście z tej piłki dziewięcioosobowej. E, niestety dochodzi tutaj dwóch zawodników i tworzy to różne problemy na boisku, które musimy rozwiązać. Niemniej jednak uważam, że było to bardzo wartościowe zmierzenie się z dobrymi drużynami, nie tylko tutaj na arenie tej inter, interligowej, w której mieliśmy możliwość rywalizacji, ale też międzynarodowej, bo z tymi drużynami też mierzymy się niejednokrotnie na jakichś turniejach czy na jakichś wydarzeniach. To było akurat pierwsze wydarzenie, w którym mieliśmy możliwość tutaj rywalizacji po jedenaście, w piłce jedenastoosobowej. No i było widać, że e, troszkę nam brakuje pod kątem tutaj przede wszystkim organizacji gry, pod kątem takim fizycznym tutaj było widać, że musimy mocno popracować, więc uważam, że jest nad czym pracować. E, ważne, że zdefiniowaliśmy, jaki problem, jaki posiadamy, e, no i patrzymy gdzieś tam z perspektywą w przyszłość z optymizmem.
Jakoś szczególnie przygotowaliście się do tych spotkań z racji tego, że będziecie grać w jedenastu, a nie w dziewięciu?
E, tak, no zwiększaliśmy pole gry, e, zwracaliśmy uwagę na to, aby, e, aby też rywalizować e, przy użyciu piłki piątek, czyli też e, większego rozmiaru, bo teraz e, rywalizujemy w pierwszej lidze wojewódzkiej T jeden piłkami czwórkami, więc e, to też e, myślę, że miało, miało znaczenie, bo ta piłka jest troszkę cięższa, jest też większa i to też przysporzyło pewnych tam problemów, ale uważam, że z każdego doświadczenia jesteśmy w stanie wyciągnąć coś pozytywnego i, i nawet, nawet gra, w której, w której gdzieś tam nie wyglądamy tak, jakbyśmy chcieli, da większe rezultaty w przyszłości.
Co chłopaków i trenera najbardziej zaskoczyło tutaj w rywalizacji z drużyną z Czech i z Ukrainy? Czy było coś takiego szczególnego, co zapadło wam w pamięć i wiecie, że musicie nad tym popracować, bo powiedzmy sobie szczerze, w następnych miesiącach, a nawet latach to może być już tak znacząca różnica, że po prostu nie nawiążecie równorzędnej walki z takimi drużynami?
Myślę, że największym takim czynnikiem, jaki, jaki dało się wynieść z tego, tak oglądając te spotkanie z boku i też rozmawiając z chłopakami, no to przede wszystkim fizyka. To był główny, główny powód, można powiedzieć, naszych poje-, przegranych pojedynków jeden na jeden, gdzie mimo że umiejętnościami technicznymi nie odstawaliśmy, no to niestety tutaj ten każdy pojedynek, nawet jeśli, jeśli go wygraliśmy, przegrywaliśmy w starciach fizycznych. Także myślę, że tutaj na pewno musimy mocno nad tym popracować i też co bym wymienił jeszcze przy, przy tym, przy tym takim aspekcie, jaki, jaki dało się tutaj odczuć, to przede wszystkim myślę po takie cechy wolicjonalne, czyli, czyli taka, taka zaciętość, takie, takie podejście do tego, że nie ma straconych piłek, że nawet jeśli, jeśli gdzieś tam piłka jest w bocznym sektorze boiska pod chorągiewką, no to zawodnicy idą do końca i, i nie chcą wyciągnąć, nie chcą tej piłki oddać. Także to myślę, że były takie główne, główne elementy, główne czynniki, które spowodowały to, że wyglądaliśmy tak, a nie inaczej.
Uważa trener, że takie zebrane dzisiaj doświadczenie, powiedzmy sobie prawdę, młodych chłopaków, bo to jest kategoria U dwanaście, zaowocuje w przyszłości. Przy następnym takim wyjeździe oni już będą zdecydowanie lepiej przygotowani pod tym względem tych cech wolicjonalnych i już nie będą grzecznymi chłopcami?
Jasne, mam nadzieję, że pierwsze, pierwsze koty za płoty i wyciągniemy dużą lekcję, czy to z nagrań, czy to z materiałów, jakie mamy tutaj przygotowanych, jakie zebraliśmy, czy też tutaj poprzez feedback, jaki zbieramy od zawodników pod, pod kątem tego, co nie wychodziło, z czym mamy problemy, co musimy, nad czym musimy popracować i, i gdzie widzimy takie, taki bagaż doświadczeń, który możemy, możemy później wprowadzić do naszej gry w poszczególnych fazach, które, które są na boisku.